Wprowadzane regulacje z zakresu E S G wpływają istotnie także na sektor I T. Dotyczy to nie tylko samego w sobie raportowania, które obejmuje spółki z różnego sektora, ale także dotyczy to samej oferty produktowej. Firmy, y, z sektora I T zainteresowały się tym tematem, widząc potencjał w nowej transformacji zrównoważonego rozwoju. Jednak produkty takie, które obecnie oferowane są na rynku technologicznym, zazwyczaj skupiają się na określonym obszarze całego raportowania, na przykład kalkulacji emisji dwutlenku węgla. Jednak my, rozmawiając z naszymi klientami korporacyjnymi, zauważyliśmy, że raportowanie stwarza większe wyzwanie. Same standardy raportowania wyznaczają ponad tysiąc data pointów, które wymagają danych z wielu źródeł, z różnych działów, zespołów, od różnych osób. Ponadto raportowanie to dotyczy nie tylko spółki matki, ale całej grupy kapitałowej, a także łańcucha wartości. Zwiększa to liczbę źródeł, z których informacje na potrzeby raportowania muszą być pozyskiwane. W związku z tym zidentyfikowaliśmy, że dużym wyzwaniem dla s-, wszelkich spółek jest data governance. Sprawne i efektywne zarządzanie pozyskiwaniem danych, aktualizacją, weryfikacją danych, a także wykorzystywaniem informacji, które już obecnie w spółkach są, jednak znajdują się w różnych częściach tej firmy, to już jest ogromne wyzwanie, które firmy I T mogą adresować. I jednym ze sposobów adresowania tego problemu zajęliśmy się my jako Asseco, tworząc platformę, kompleksową platformę E S G Art. To właśnie dzięki niej i naszemu doświadczeniu, a także najnowszym technologiom, takim jak sztuczna inteligencja również, chcemy usprawnić proces pozyskiwania danych, raportowania, a także aktualizowania raportów rok po roku, gdy obowiązek ten nie będzie już dla nas taką nowością.